By pan podpisał.
Właśnie.
Czy dopuszcza pan w ogóle możliwość tego, żeby procedura in vitro była legalna?
Dziękuję za to pytanie.
Jeśli tak, to w jakich warunkach, czy pod jakimi warunkami?
Tak. I powiem tak, nawet poglądy Sekretariatu Episkopatu Polski ewoluowały w tym kierunku, że, bo to jest logiczne, jest konieczne rozwiązanie tego problemu. Dziś największym problemem jest brak regulacji, czyli można robić, co się chce. W związku z czym sprawę trzeba uregulować, ale ja uważam, że ona musi być uregulowana w sposób kompromisowy. To znaczy, niech będzie in vitro, ale w granicach maksymalnie chroniących życie. To znaczy, w jednorazowej operacji może zostać stworzonych tylko tyle zarodków, ile będzie jednorazowo umieszczonych w ciele kobiety. I jeżeli natura zdecyduje, że nie uda się i ta ciąża się nie rozwinie, no to wtedy trudno, to wtedy trzeba zrobić następny zabieg. Ale nie ma mrożenia zarodków, nie ma selekcji eugenicznej. Każdy zarodek musi być osadzony w ciele kobiety.
Czyli Andrzej Duda mówi Gowina.
To jest rozsądne rozwiązanie. I dlaczego zacząłem od tego, że prezydent, tak? Dlatego, że myślę, że takie właśnie rozwiązanie prezydent Rzeczypospolitej powinien dopuścić, które jest kompromisowe, które z jednej strony chroni życie, jest zgodne z konstytucją, bo potem już natura będzie decydowała o tym, czy ta ciąża się utrzyma, czy też nie utrzyma, ale nie zgadzać się na to, żeby konstytucja była naruszana.
Rozumiem. Panie pośle.